Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Papers, Please. To chyba czwarty odcinek. Jej. W ogóle tak skończyliśmy ostatnio na gazecie. I no, idziemy. Zaczynamy. Kurde, trzeci raz będę musiał to czytać. Arstotzka, Ministerstwo Przepływu Ludności, oficjalny biuletyn. Inspektorze, na waszym stanowisku zainstalowano skaner rewizji, by umożliwić dokładniejsze przeszukiwanie. Kolechiańscy ekstremiści są podejrzani o spowodowanie wczorajszego zamachu. Przeszukujcie wszystkich Kolechian przy przyznaniu im wizy. Niech żyje Arstotzka. Tak ogólnie to ja już trzeci raz to nagrywam. Fajnie. Oh yeah, baby. Okej, zaczynamy. Ale kolechia, la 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 la. Nie? Jest. A, no, no dobra, no. Spoko. Przechodzić dalej. A nie polecam wam robić takiego triku, że jak macie to i oddacie i to, i to chcecie, będziecie zatrzymać, to nie polecam, bo potem wam się gra psuje i nie chce wam się potem, no wyłącza wam się, crashuje. Co mówić dłużej, nie? Import. Pan nie wygląda tak jak na zdjęciu. Stefan, wtedy też był Stefan Valentio. No dobra. Przełazisz. Nie wiem czemu, ale wyglądasz jak dziadek. Teraz to jest... A, no dobra. Bo Kolechia.
Czysty. Tyle, idzie dalej. Ale proszę się otworzyć. Chcecie zobaczyć ciurka? Macie. O. Dla Łukasza z klasy i dla Kuby, tak. O. I tutaj jest, powiedzmy, że goły. Tutaj nie jest goły. Goły nie, goły nie, goły nie, goły nie, goły nie. A nic nie ma, idziemy stąd. Nara. W ogóle wbiła na mój kanał nowa seria, czyli Minecraft, która jest dedykowana dla przed chwilą wymienionego Kuby, czyli mojego przyjaciela. I ty 60 dni pozostaniesz? A tu przedtem mnie jakiś gościu oszukał, bo 80 dni. A nie, bo było 8 tygodni, a dobra, to ułomny jestem i tyle. Halo, pieseł, proszę mi nie szczekać. Antegria. To jest Mero. Mero. Ale masz nieważny dokument. Z czego wypada, żeby cię tutaj zatrudnić. Jeszcze 18 nie ma. W ogóle zaraz przyjdzie jakiś taki ezik, taki spoiler daje. <laughs> Nie mówię, że w tym dniu, bo nie wiem sam.
No dobra, no. Co nie, ale... No raczej nie. Uje! To się nazywa oko? Tranzyt. I dalej, idź pieprzaj na... Albo nie, nie idź sobie, bo będzie mi smutno. Nie idź, nie idź, nie idź. Mówię ci, nie masz iść. U, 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 u. Ty. Co? No widzisz, jeśli mi przepuścisz. Nie. Wal się. Piesek, ja pieskiem. Pieska to mam na kocu, który sobie tam leży tej i się wal na ryj. A w ogóle to tutaj nie ma Bostona, tylko to jest Republia. A nie jest bossem, sorry. <laughs> Kacper nie umie grać. Okej, przesłuchanie, nie przesłuchanie, tylko paluszki. Chwilę. Okej. Masz to. Pokaż. One są takie same raczej. Co? No dobra, to wypad. I nie wracaj więcej. Dawać kolejnego. Sobie dzisiaj dorobię. W ogóle to chyba mam troszkę za cicho.
Ty, babka, ale ty paszportu nie masz, nie? I tak za siebie hajsu nie dostanę. Bo po 18 nie dadzą mi hajsu za nikogo. No. Proszę. A nie muszę. O, ale sobie dzisiaj dorobię. Dobra, jeszcze jedną tą. W ogóle macie tu mojego systema. Co jest? Kamerko, proszę mi się zadziałać. No. Okej, drugi dzień. Dzionek. Arstoczka. Ministerstwo Przepływu Ludności. Oficjalny biuletyn. Inspektorze Kolechianie złożyli oficjalny protest. Dziś pojawi się dyplomata zmierzający się na narody wysokiego szczebla. Na radio. Od tej pory nie zezwala się na dalsze bezwarunkowe przeszukiwanie Kolechian. Dalej. Dyplomacji. Żeby przekroczyć granicę, dyplomaci potrzebują jedynie paszportu i ważnego pełnomocnictwa. W waszej księdze zasad przybyły nowe informacje o dokumentach. Niech żyje Arstoczka jej. Aha, bo ty jesteś takim gówniarzem. Brystan. Wypierdzielaj. No jak długo? 8 tygodni. Kurczę. Ale ty kobietą nie jesteś, facet. A może jesteś tylko takim obojniakiem? Obojniak i tyle, mówię wam. Na 200% obojniak. A nie. Nic nie ma, możesz przechodzić.
Dziadek! Ty kurde! I nie używam takiego czegoś. Aha, ja ciebie lubię, a mam interes w zdobędę papiery i przyjdę znowu. Nie lubi, tak fajnie. <laughs> On mnie lubi. <laughs> I kit. Geodezja? Kurde, ile sprawdzania ja. A zachodnie Grestin jest w Zjednoczonej? O, wstyd. Tak mi się też wydawało, że tego tam nie ma i tyle, nie? O, przyszedł pan. Kogo oczekuję? Horman Drex, pieprzyć go, nie wpuszczę. Dam go jeszcze do aresztu. Lotte. Lotto. Okej, a jak tylko idziesz? Popraw się. Coś ci się pomyliło. To jest kolejny dziadek. Halo, dziadek. Ten dziadek. Tamten dziadek wygląda tak samo jak ten. Ty nawet skanodynawiackie masz.
Przepraszam, on ma zgodę na wjazd? Czy ja jestem ułomny jakiś? Co? Halo? Pomocy? A nie, bo to Arstotzka, dobra, sorry. Dobra, już ci przepuszczam. Ja... No dobra, wyjdziesz. Jakie okulary, ziomeł? A to nie, to spieprzaj. Nie znam cię. Spieprzać mi stąd. No i tam. Żądano tu mojej obecności. Żądano tu twojej obecności, no spoko. Echia, Federacja, Arstotzka. Zupełnie inaczej wyglądasz. Pewnie jakiś oszust, tak. 200%. Mhm. Oszukuje. Oszukust. A widzisz? Oszukust jeden. Oszukust. Nieładnie oszukiwać. Oszukuście jeden. Mówiłem. Normalnie jestem jasnowidz Maciej. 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 Maciej Git. Tędy przyjeżdżasz. Dziadki mają źle, a babci mają dobrze, tak? Chyba tak. Chyba tak idzie. Ale dzisiaj dobrze mi idzie, 11 już. Okej. I hajsik 0. To wygląda w ogóle jak jakiś taki mężczyzna. I pierwsze. No.
Jej, ile hajsu? To no, on zawsze choruje. Normalnie hajsu bym miał 310. Oficer był arstotzkim szpiegiem, zniknął, zastanawiam pewnie nie żyje. Prawda, Arstotzki. Idziemy do pracy. Tak w ogóle to... Do zobaczenia w następnym odcinku, nie? Tutaj nie czytam wam tego, bo nie ma sensu. Zobaczymy to w następnym odcinku, przeczytamy. Więc cześć! Nara!